Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszną sałatkę z makrelą. Do przygotowania której będziemy potrzebowali około 400 g sałaty. Ja użyłam sałaty lodowej, około 200 g twarogu, jedną wędzoną makrelę, 2 jabłka, około 200 g selera. I na sos 2 łyżeczki musztardy, 2 łyżki oliwy lub oleju i 1 łyżkę soku z cytryny, sól, pieprz do smaku. Najpierw przygotuję sos. Do musztardy dodaję oliwę, sok z cytryny, doprawiam solą i pieprzem i dokładnie mieszam. Sos jest gotowy. Sałatę oczyszczam z wierzchnich liści i kroję na mniejsze kawałki. Sałatę możemy pokroić lub porwać. Jabłka oczyszczam z gniazd nasiennych i kroję razem ze skórką w drobną kostkę. Makrelę obieram z ości i dodaję do sałatki. Obranego i umytego selera ścieram na tarce o grubych oczkach. Po obraniu selera mam około 200 gramów. Pokruszony ser dodaję do sałatki. Sałatkę polewam sosem, dokładnie mieszam, sprawdzam smak, jeżeli trzeba, to doprawiam. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Sałatka jest gotowa, życzę smacznego.